No ja mam nadzieję, że się przydam do czegoś.
Tak, pamiętam, ale potrzebna No
No i czerwiec
Pozwolę się
właśnie, zależało.
z czerwonym
przywitam.
Kochani mi się zależało.
kolorem pięknie będzie
Tak.
Bardzo dziękuję i nie
komponowała się.
Kieliszkowymi kwiatkami.
wiem, co powiedzieć. Mam nadzieję, że się przydam.
No na pewno.
Bardzo dziękuję.
Na pewno liczymy na to, że Pani aktywność jakoś nas tutaj wesprze. Dzisiaj spotkaliśmy się w gronie najbardziej aktywnych ludzi. Dzięki wsparciu przede wszystkim klubu poezji mamy szansę działać. Ja pozwolę sobie usiąść.
Miłość jest nieśmiertelna, o to chodzi, tak?
Tak.
Tak, taki tytuł, temat żeśmy sobie.
Forma. Montaż sceniczny wierszy i fragmentów sztuk teatralnych o miłości. Aktorką. Don Juan. Jest wyświetlany z rzutnika na centralnie umieszczonym ekranie. Jest ubrany podobnie jak Humphrey Bogart. Ma czarny garnitur z tamtej epoki i nienaganny czarny kapelusz z tamtej epoki, nienaganny czarny garnitur.
Mnie się podoba, tylko mnie cały czas zastanawia, dlaczego muzyka kabaretu? Z tego filmu, tak?
Właśnie.
Z filmu Kabaret.
Rozumiem. Z filmu Kabaret, tak?
Myślę, że to jest...
Tak.
Znaczy to będzie nawiązanie później do tych postaci, które się będą pojawiać w tych właśnie... To, co jest napisane dokładnie, to nie...
Tak.
To muzyka na pewno, ale ja bym jeszcze jakiejś muzyki na pewno dodała takiej, no nawet love story. Jest kilka, no,
Ja też tak uważam.
No właśnie.
Że może kabaret za bardzo jest narzucający.
jest tego bardzo dużo. Kabaret jest dobry, bo on będzie nawiązywał do osoby, która będzie do tych kobiet z tą laską, do tych kelnerów i tak dalej. To jest fajne i tu na pewno to się przyda.
Jako oprawa.
Jako oprawa, jako później klamra, żeby zamknięcie całości tego.
Leitmotyw nawet może.
Ale w środek bym dała jeszcze takie właśnie...
No,
Więcej muzyki.
Tak, więc
Love Story jest dobrym pomysłem.
No, to jest... To od razu <laughs> co
dobre, dobre.
Tak, zwłaszcza, że mamy taki temat.
i historię się ogląda.
Tak, ale to będzie właśnie spajało wszystko.
A ja tu jeszcze takie jedno pytanie mam. Spikerka kabaretowa wykonuje taniec z filmu Kabaret. Jaki to taniec i kto go będzie wykonywał? Kto to potrafi?
Ja to w ogóle ja od razu zobaczyłam wszystkie, albo piosenkę, albo coś tam.
W tym sensie, że może deklamować piosenkę, a jak ktoś chce zaśpiewać i się pojawi ktoś taki, no to zaśpiewa.
Rozumiem. Rozumiem.
Także to nie jest zafiksowany ten śpiew.
Jeszcze nie ma propozycji.
Ale może się pojawi.
Ja tylko nie mogę.
Raz spotkała małpa węża, no i wzięła go za męża. W ciemnej dżungli dacie wiary, tak niby na chwil parę. Ale wąż to chytra sztuka, nie da aby zakpić z niego. Ściągnął małpę do parteru, choć się małpa w czoło puka. Za męża. Choć się prężył i napinał, precz ty gadzie, postać mierna, ja już więcej nie chcę ciebie. Jestem małpa, wręcz naczelna.
Brawo.
Piszę do pana. Trzebaż więcej? Na jakież słowa się odważę? Kto wie, czy pana nie zniechęcę, czy panu nie wzgardą nie ukażę. A jednak list ten, mając w ręce, pan ulituje się mej doli. Pan zginąć sercu nie pozwoli.
Wstań, bo...
Kończę. I wstyd, i lęk mnie bierze, i strach odczytać. Pan to pojmie. W pana honorze mam rękojmię, więc bez wahania je zabierze.
Już mi jest wszystko jedno, czy powiesz nie, czy powiesz tak. Tylko ciebie bardzo mi brak. Tylko ciebie strasznie mi brak. Żal gnębi duszę mą biedną. Łzy strasznie jak sieroce. I żal, i niemoce. I nic, i nic prócz tego, prócz krzyku i udręki. Wyratuj ty mnie z męki i z grzechu, z grzechu mego.
Pięknie.
Domejki i Domejki, wszystkie z przeciwieństwa, pochodziły rzecz dziwna z nazwisk podobieństwa bardzo niewygodnego. A w miejscu, gdzie zdarzył się tak dziwny przypadek, pobudowawszy karczmę, nazwali Niedźwiadek.
Ja bym chciała konkretniej właśnie, bo mnie...
Ale no jeszcze nie ma konkretów. Na razie
Nie, nie.
Jeszcze nie dzisiaj pierwsze spotkanie.
wszystko.
To jest nasze takie...
Koniec, ja mówię, cicho być.
Mogę o miłości wreszcie.
Tak, mówimy o miłości.
Poczekaj, tylko
Ale no absolutnie, moim zdaniem tak samo się nadaje.
Ach, jest pan Tuwim, tak?
Ale nie, to...
Kretynka i jeszcze jest taki narrator właściwie, to by właśnie potrzeba było.
Nie, nie trzeba narratora. Nie trzeba.
To może jedna z osób mówi.
A kto będzie mówił, spotkali się święto o piątej przed kinem, miejscowa kretynka.
Jedna z osób. To nie ma znaczenia, naprawdę.
Tak, tak, oczywiście.
Aha.
To nie ma znaczenia.
No to może tak.
Można na przykład zmienić głos.
Ten scenariusz zakłada, że to będzie jakby zwierzenia miłosne osoby, która siedzi przy tym stole.
Ja tylko dałam taki pomysł, to tak nie musi być oczywiście.
Tak, nie, no dobrze, dobrze, w kierunku Don Juana, prawda? Więc ten dialog tutaj trochę by ten...
To nie jest za...
Tak jest, na poniedziałek.
W poniedziałek.
Dziękujemy bardzo, bardzo dziękujemy.
Poniedziałek. Ja bardzo dziękuję również.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jesteśmy zaszczyceni
O, nie ma się.
A ja dziękuję za zbudowanie, odbudowanie mnie.
współpracą, no ale no, Pani czas jest cenny, my sobie zdajemy sprawę, że Pani czas jest cenny i bardzo, bardzo dziękujemy.
Cudne, że Państwo to w ogóle robią, także to jest cudne. Aj, tam cenny, cenny. Ważne, żeby miło spędzać ten czas.
Nie, nie, nie.
Na to bardzo zapraszamy, dziękujemy. Czyli co?
Raz spotkała małpa węża, no i wzięła go za męża. W ciemnej dżungli dać wiary, tak niby na chwil parę. Ale wąż to chytra sztuka, nie da aby zakpić z niego. Ściągnął małpę do parteru, choć się małpa w czoło puka. Taka para śmiechu warte, małpa i wąż razem zwarte. Ona drapie, a on kąsa. Jak tu kochać tego gada, co jest śliski i odpada? Gdy raz drugi spotkała węża, już nie chciała go za męża. Choć się prężył i napinał, precz ty gadzie postać mierna, ja już więcej nie chcę ciebie. Jestem małpa, wręcz naczelna.
Brawo.
Stary erotyk.
A ja miałam być o miłości, o miłości. To teraz inne dziewczyny.
Ja przygotowałam fragment.
Nie później.
Chciałam pani zapytać, czy, ponieważ jestem pełna obaw <laughs> jako nowicjuszka, czy to, co pani słyszała w świetle tego scenariusza, można to już zacząć się uczyć?
Tak, proszę.
Moim zdaniem absolutnie tak.
Tak? Dobrze. To znaczy ja jeszcze coś dołożę, jak będzie potrzeba, to minutę.
Nie wiem, no bo to temat jest tam miłość, ale tutaj też jest to na przykład tak samo pasuje.
Mogę już, bo, ale mówię,
Tutaj no,
No przecież tak, miłość.
Trzeba po prostu sprzedać to.
końcówka już jest weselem wręcz.
Tak.
<laughs> Więc
happy end.
Tak.
moim zdaniem też
Taki tak
Aha, to mogę, tak?
pasuje.
Dobrze. Bo ja się
Znaczy ja tu
myślałem, że
za...
nie jestem decydentem, <laughs>
nie, właśnie pani zdanie.
O nie, ja właśnie na pani zdanie.
ale absolutnie tak. Ten wiersz jest no, piękny przede wszystkim i, no, i o miłości.
Tak, tak, dziękuję bardzo.
Teraz Gabi, tak?
Przeszczęśliwa.
Tak, ja teraz
Tak.
Musiałam o to
Proszę,
przeczytam wiersz o
zapytać.
tylko Gabi.
miłości.
Tak.
Powoli, tak, głośno, tak? Dobrze. Wymyśliłam tę miłość szaloną, cudowną i wieczną. Wymyśliłam ją potrzebną do życia jak tlen. Wymyśliłam po to, by była na zawsze już ze mną, a silna była jak granit, jak diament, jak stal. Wymyśliłam ją, by zawsze już była mi wierną. Wymyśliłam tak, jak robią szaleńcy w dni burz. Wymyśliłam miłość taką, jakiej nie ma dziś już. Wymyśliłam, by umrzeć inaczej niż wszyscy. Wymyśliłam w noc aż czarną od myśli złych. Wymyśliłam ją, ratując ostatek nadziei. I wyszła ta miłość na niby, ta miłość nie trwała jak sen, jak sen, co powraca co noc, by mamić i szczęście nieść. Niby nic, a giganta ma moc ta miłość. Pokochałam ją na zabój, na zawsze, na mur, bo wymyśliłam ją, by trwała, jak skała, jak głaz, a moc jej, jak burza, jak tajfun, jak grom, jak piorun, co bije, co strzela w nasz dom.
Brawo.
To jest moje, ja tylko swoje znam.
Ania, coś powiesz jeszcze? Prosimy.
Dlatego ja nie
Tylko swoje.
Co ja mogę?
zaglądam już do twoich,
Mogę
Nie, nie, to są...
bo
powiedzieć Serwus
Nie ma
ty jesteś ty pani.
Madonna.
tych nie ma.
Słucham?
Nie, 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 ale
Tam są poza
Serwus Madonna
nie zaglądam.
partii.
Proszę bardzo, ale proszę ten.
Raczyńskiego.
Co pani uważa?
Zaraz, zaraz.
I Ania, w kierunku kamery też mów.
To piękne. Tylko za każdym razem są powtórzenia, to bardzo ciężko to mówić, tak w cudzysłowie.
Tak, tak, zwłaszcza, że jak
Mówię.
Tuwima też jest ciężko mówić, wiecie?
się mówi, to jest co innego. Inaczej się mówi na pamięć, a inaczej się czyta.
Naprawdę, próbowałam się ja umiem, ale...
Inaczej, tak, oczywiście.
I to raz to przyspiesza się.
Oczywiście, ale no absolutnie.
Nie są, moje nie są
O takich poważnych, o miłości
Nie, no twoje nie są,
zwięzłe.
i zmiana tematu na właśnie na taki śmieszny.
ale...
To jest moim zdaniem bardzo fajne będzie. Że nie wszystkie będą strasznie poważne, jaka ta miłość ciężka i straszna jest, że z przymrużeniem oka to też będzie fajne.
Tak, to musi być uśmiech w tym. Nie, tak, żeby nie płakać.
No dobrze, ale nic nie muszę ci coś znaleźć, żeby jeszcze zakończyć to właśnie.
No nie, nie wiem, szczęśliwa taki mam wiersz, może wam przeczytam.
Tak, żeby widz się chichrał, a nie płakał.
A, chichrał się, no niestety się kończy, że jestem smutna.
Zdradza nas, ktoś porzuca, a ty chcesz, żeby się śmiać.
No.
Gabi, głośno.
No poczekaj, bo nie mam żeby się chichrać.
No weź. No, no tak, proszę.
No naukę kochania, co wam czytałam poprzednio. To może chichrać to się nie można, ale uśmiechnąć się można. Rodzimy się i już kochamy. Delikatnie, czule, przytulnie, potem jeszcze mocniej, całuśnie, zazdrośnie, wyłącznie. Kochamy, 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 gwałtownie, cudownie, normalnie. Kochamy, kochamy, kochamy. Naprawdę? Być może. Bo w życiu zaczynamy grać, udawać, zwodzić i często zapominamy, co to jest miłość. Może stąd ogłoszenie. Pomysł, cud. Czyli ciało, myśl, duch. Warsztaty. Naucz się kochać i tak. 2 dni, po 7 godzin dziennie, z przerwą na obiad, 500 złotych. Uff, nareszcie. Może to sposób na wzruszenie, uczucie, kochanie. A przecież kiedyś wszystko to mieliśmy naprawdę za darmo.
No dobra.
I to jest autentyczne.